Witam widzów kochanych. Wybaczcie, że nie było odcineczków, ale zachorował trochę. Stary youtuber, no niestety. Ja pierdzielę. Myślałem, że jakiś COVID, ale badałem się, jednak nie. Bo było gorączka, były bóle gardła, ale teraz już jest git, taki osłabiony tylko jestem. Więc musicie wybaczyć. Wszedł patch nowy. Mało z niego nagrałem, nic praktycznie. I Caitlyn i Kai'Sa dostali buffy, więc fajnie. Dwie spoko dziewczyny.
I will make a difference here.
Kai'Sa dostała pod AP, widziałem przeliczniki, ale ten na pasywce mnie ciekawi, że on hit damage jest zwiększyli. Dlatego dzisiaj sobie zagramy jakiś on-hitowy buildzik. Pewnie będzie Kraken into Nashor's może? A, to mnie da upgrade'u na Q. No to Kraken, kupię jakieś Longswordy dwa może? No, coś takiego.
This world is changing.
Guinsoo daje AD w ogóle jakiekolwiek? Nie daje, nie? No, nie daje. Więc jakby to zrobić? Ciężko, ciężko. Bo ludzie dalej robią ten build, że robią Kraken i potem jakiegoś powodu Dirka kupują, żeby mieć upgrade na Q, a mogą to samo mieć z tym, z Phantom Dancerem, bo tam dwa Longswordy kupujecie, no ale co zrobicie? Dużo teraz się dzieje podczas tego weekendu, gala była, LCS-y, więc jest co oglądać. Ale też nie chcę was bez odcinka zostawiać, bo odcinek można zawsze obejrzeć wtedy, kiedy chcecie. Co to jest? Xayah z kotem, tak? Czemu nie mogę przenieść? Już jestem tak ślepy, że nie umiem trafić.
Skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Oj, uratuj mi Pyke minionka jednego, dziękuję. Ładna pani ptaszyca. I kot zawszony. Z kotem to ja nie rozumiem, Riot Games znerfili jej trochę E i zaraz potem jakieś omega buffy wbiły na jej Q. Tak tego nie rozumiem.
I came for the hunt, but I stayed
Strasznie jej te Q tam zbufowali. Żeby tak na papierze to wyglądało. O kurde, jakby ono dostanie Q, to ono nie żyje w sumie, to jest ciekawych rzeczy. Bo ono nie może wtedy wejść na tą Xayę. Przez 5 sekund bodajże, nie?
A moving target is long.
Można ją zalinować. Ale Pyke na pewno się nie cieszy, że gra na kota. Tak wkurza, ten shield jest, nie da się z tym tradować.
Monsters are everywhere.
Ale chyba nie chcę grać Muramany, bo gram Presence of Mind na drugim. Tak to Hail of Blades. Chociaż nie wiem, czy Lethal Tempo nie byłoby ciekawsze. Mogłem Lethal Tempo zagrać, szczerze mówiąc. Hail of Blades też chyba daje wyjście za ten podstawowy attack speed, ale Lethal Tempo jest na dłuższą metę lepsze. Ale na linii fajnie Kai'Sa może pasywkę sprokować.
Hold on.
Dzięki Hail of Blades. O i wychodzi mi całuska daje.
I came not.
Piękny kot.
O, ile? 150? Na pierwszym poziomie Q? A, zbufujmy. Za słabiutkie było. Na pewno tam w Riocie jakaś pani piękna gra Yuumi i płakała, że znerfili.
The one I choose.
Powiedzieli, tak nie może być. Bo nie rozumiem, że mu nerfią heala i z jakiegoś powodu tak to pierdzielone buffy na te Q dostaje.
Appreciate it! This place is beautiful.
To musisz mi pomóc, Dawid.
I'm going to save it.
No pokują nas, no. Pyke w ogóle nie dostał chyba żadnego autoataku od tej Zai, a CHP stracił. No nic nie poradzimy, no. Many nie ma Zai, ale on to spuszuje i cofnie pewnie.
Get up. Stand firm.
No zaraz umrze od Yuumi mój Pyke, no. O kurde, dobra, jak został. To jeszcze, nie serio to nie starczyło, ja pierdzielę. Dobra, mają. Mogę nam w sumie splashować, już myślałem, że zabiję ją tą basic. Ty tak dobrego egzosta rzuciła ta Yuumi.
Some call me Master.
Buta całego? Dobra, może być cały but.
They have no idea what
O, super. Co się stało? Dobra, już myślałem, że będę grać z dodatkowymi atrakcjami na ekranie. Nie, miniony były, trzeba było do dołu kajtować. A, w dupsko. Jeszcze tyle tych minionsów w plecy teraz jest. No katapulta mi tam zadała, pewnie dużo, widziałem, że się odpaliła.
fear, whatever it's called.
Ale to był przykład, gdzie Hydro Blades byłoby 100 razy lepsze, ale jestem głupi i z przyzwyczajenia wziąłem. Znaczy, gdzie Lethal Tempo byłoby lepsze i z przyzwyczajenia wziąłem ten Hydro Blades. <laughs> Na pewno ci pozwoli zrecallować, kolego.
I return stronger than I left.
A co ty robisz? Masz te czy nie? Bo znowu mnie katapulta zabije.
Thick skin always wins.
Subcio. Kurde, szkoda, że nie. Ale kot ma killa. Strasznie późno ten kot przyszedł, bo ta nie poczekała koleżanka. Robimy plate'a? No na tego. No się na mida ten toczy. Szkoda, że mnie zostawił, ale na midzie jest walka.
I like it here. I just might stay.
No tak nic nie robi bez tych upgrade'ów. Dobra, więcej nie dam rady. Jest okej, jest okej. Nie mam niestety na ten. No i tak chcę grać Krakena, nie? W ich team w sumie też tak ten Kraken. No Ners będzie twardy.
Void rule number 1.
Don't die.
No ale Nashora też bym chciał zrobić. To problem jest właśnie taki, że co, że zrobię Krakena, ten... Ja już to mówiłem, że oni powinni zrobić jakiś mitik taki pod on hity. Najlepszy byłby bot, jakby zrobili z tego, chociaż nie wiem w sumie, jak oni by to mieli zbalansować, bo nie ma mitika takiego pod on hity dobrego.
Look closely.
Jest ten Kraken niby, ale to nie wiem. Okej, masz HP.
Oh, tree.
No, to w życiu nie wyjdzie, no. Już w bazie jest. Chociaż? Kiedyś było dobre, bo mogliście sobie wziąć tego Omnivampa na Kai'Sie na tym czerwonym drzewku.
I can make a difference.
O ja pierdzielę, dobra, wyszło. Co? Ale ty ku nic nie zadało, ale dobra, nie ma tej. No jakbym się zatrzymał, to bym umarł. Nic te kuje nie zadało tej Yuumi, ja pierdzielę. Heh.
This.
O, chodźmy smoka, no.
Learn from
Ale to są low kill dla niego.
Exploit their mistakes.
Wszystkie cebulki bierzesz? Zostaw troszkę, dzięki kolego. Ja myślę, że tu jest champion diffie chyba niestety w tej grze troszkę.
I see you.
No Sylas jest chyba najbardziej popierdzielonym magiem na ten moment, to jest dlatego, że jest melasem.
Thin skin lives on me and hunts.
Dobra, Kraken jest. Nie, nic mi nie da longswordy, nie, nic mi nie dadzą, nie, nie, nie. No tak to by musiał botka zrobić na drugi, bo botk mi daje AD. Ale upgrade'u mi chyba nie da z Krakenem i butem. Chociaż zobaczymy w sumie, bo nie wiem, może potem bot będzie dobry.
Imagine days when it's always night.
Ale może te on-hity są dużo słabsze na tych ręcz czempionach, no ale co zrobisz?
I don't have to imagine. I've been there.
Na razie jest giga dobrze. Mam reczkę. A trochę się trzeba namęczyć na ten pierwszy upgrade.
It's fight or flight, only Now I do not run.
Jak sobie Aatrox radzi, no Timoszka też sobie radzi. O ja pierdzielę, mam głos, słyszę to. No, jeszcze herbatkę zrobić, jak mam nagrywać jeszcze. Wciąga go do odkurzacza, no nurse.
Survival means never stopping. The void knows that too.
Ach. No, no. Ładnie po Pokersonie. On ma też Halo Blaze. Nie, on ma piorun. No, dużo tu nie mogłem zrobić. Szkoda, że musiałem z Erki zacząć. Ten wjazd był słaby w sumie też. A, w dupsko. Serio nie miał dobicia na nie? Przecież Yuumi, w sobie tak, no ona ma tak, wydaje się, że ma mało HP, a to jest... Nie no, przecież on ma bazową liczbę Piker ten dobija, nie? Nie na procentach, on bije na... Skalują się z Elite i tam jest stała liczba. No dobra, ma item. No ale jest kupskiem ta Kai'Sa, ale to jest hypercarry, nie? Ja bym botka teraz zrobił, zobaczę, co się stanie.
It is a power reaching out.
Bo da mi na pewno upgrade'a, jak kupię kill off. Może nie powinienem kupować tego Longsworda. No teraz chciałem kill off kupić. Tylko dostaję trolling właśnie, bo LTL tempo byłoby lepsze. Problem jest taki, że blindy będą. O, boję się, że przez tego Sylasa ta gierka nie potrwa długo, bo chłop jest sfidowanym Sylasem.
Maybe someday they will come back.
CS-ów ma mało, co prawda, ale...
Now, they will need
Mi się to podoba, że on składa jakieś takie itemy, co dają HP, AP, CDR-y składa głównie i tak zabija z tego, bo nie wiem, takie zaprojektowane, a magowie się to muszą jakieś męczyć ludeny, buty penetrujące, CDR-y jakie jedyne mają to z runy i z tego mitika.
feed the beast.
Kurde, no z upgrade'em na kum się lepiej czuł. Oni tam zbufowali właśnie, ale na P mówiłem, te W i Q chyba obrażenia. Nie wiem, jak mi to pomiędzy pośladki trafiło. Dostałem działkę. Ale kot wkurzony.
Survival is an instinct we all have.
Jest do zabicia, no. Musiałby agro przytrzymać troszkę. No, kot się z nami bawi, ale to ta wieża jest taka bardziej agresywna. Dobra, mam upgrade na Q, to cofniemy. Ale też mamy farta, że Nunes tu nie toczy kulki, bo tak stoimy teraz agresywnie.
I was spared for a reason.
Dobra, w końcu można grać, w miarę w grę. Pytanie, czy tam mi da upgrade, bo Phantom Dancer daje właśnie na Q i E cały upgrade. To nie jest chyba aż taka różnica tak speedu, pokaż to. A Guinsoo daje ile? Guinsoo daje dużo. Nie, tyle samo daje, to też da upgrade, dobra.
Everything, leaving only emptiness in its wake.
A mi się w nią odpalił? Co jest? Gdzie jest HP twoje, koleżanko? Chyba Q ulepszone siadło. Biedna, biedna, ten... Drużynka nam tu pomogła. Awk? No, już się awka zaczynają. Ja pierdzielę. Wczoraj też chciałem nagrać, to były 15-minutowe gry same.
It's a good day for a hunt.
No to nieważne na jakie konto pójdę, wszędzie jest to samo. A w ogóle chciałem Udyra nagrać pod AP w tej gierce, ale dostałem AD carry. A w sumie mogę z patcha też coś nagrać.
We did it. Exploit their weakness.
A się myślałem, że mi to w tyłek trafi. Ile sobie bot kosztuje? Witzen też brzmi spoko, no. I też daje trochę chyba AD Witz.
Forgiveness.
Nie, nie daje. Czekaj, daje czy nie? Nawet nie jestem pewny. Chyba daje trochę. Daje, daje. No, to w sumie Witzen na drugi też byłby ok, tylko nie Wictimek za bardzo. Chociaż... Nie, Wictimek nadpasuje. A jakoś się u nich obraził i się poddali. Wow, ale gierki. Dobra, to będzie taki odcinek, żeby dać znać, że żyję i że jeszcze oddycham, widzowie. Pójdę nagrać coś jeszcze, ale... Która jest godzina? No, postaram się jeszcze coś nagrać.